Marta Puda z Towarzystwa Miłośników Szermierki Zagłębie Sosnowiec i Piotr Szczepanik z Międzyszkolnego Uczniowskiego Klubu Sportowego Victor Warszawa zwyciężyli podczas trzeciego Pucharu Polski Seniorów w Szabli, który odbył się w Koninie. Puchar Polski był jednocześnie 27. memoriałem Zenona Ryszewskiego, trenera, który stworzył sekcję szermierki w Koninie.
Trener Ryszewski zakładał z małżonką szermierkę od podstaw, od zera w szkole podstawowej numer 6 i razem, że tak powiem, rośliśmy aż do Igrzysk Olimpijskich. Wszystkie sukcesy, które osiągnąłem ja czy Andrzej Koszczewa, zawdzięczamy trenerowi Ryszewskiemu. To był nasz jedyny trener, nigdy żeśmy nie zmieniali ani klubu, ani trenera, bo tak fantastyczny człowiek, dlatego dla nas ten turniej jest tak ważny, żeby uczcić pamięć tego wybitnego człowieka i wspaniałego człowieka. Był dla nas jak ojciec.
W turnieju wystartowało 34 mężczyzn i 28 kobiet. Wśród kobiet było 11 szablistek z Wielkopolski. Żadnej jednak nie udało się dostać do finałowych walk. Najwyżej, na szóstym miejscu, uplasowała się Sylwia Matuszak, zawodniczka Konińskiego Klubu Szermierczego, która walcząc o olimpijską kwalifikację przystąpiła do turnieju nie w pełni sił. Mimo tego była bliska awansu do półfinału. W ćwierćfinale uległa finalistce Zuzannie Cieślar z Zagłębiowskiego Klubu Szermierczego 14-15.
Cztery zawodniczki z reprezentacji Polski na dzisiaj walczą o turniej kwalifikacyjny, który odbędzie się w kwietniu w Madrycie. Jest to ostatni turniej, który nominuje do startu w Igrzyskach Olimpijskich. Tam zwyciężczyni z turnieju startuje na Igrzyskach. Jest to Marta Puda, TMS Sosnowiec, Angelika Wątor, ZKS Sosnowiec, Małgorzata Kozaczuk, AZS AWF Warszawa, Sylwia Matuszak, Koniński Klub Szermierczy. Obecnie jest numerem 1 w turnieju kwalifikacyjnym do kwalifikacji na Igrzyska.
Ostatecznie do finałowych walk stanęły Marta Puda z Towarzystwa Miłośników Szermierki Zagłębie Sosnowiec, Zuzanna Cieślar z Zagłębiowskiego Klubu Szermierczego oraz dwie zawodniczki AZS AWF Warszawa, Małgorzata Kozaczuk i Emilia Rowińska. W walce finałowej bardziej doświadczona Marta Puda pokonała reprezentantkę Zagłębiowskiego Klubu Szermierczego 15-8. Marta Puda jest jedną z szablistek, które mają jeszcze szansę na udział w tegorocznej olimpiadzie w Tokio.
Ostateczna walka o igrzyska nastąpi w kwietniu. Przede mną jeszcze dwa Puchary Świata, które o tym wszystkim zadecydują, jak będzie wyglądał dobijak, kto tam na nim będzie i kto się, mam nadzieję, znajdzie w Tokio.
Wśród mężczyzn do walk finałowych zaklasyfikowało się dwóch reprezentantów Międzyszkolnego Uczniowskiego Klubu Sportowego Wiktor Warszawa, Piotr Szczepanik i Jakub Broniszewski oraz z Zagłębiowskiego Klubu Szermierczego Krzysztof Kaczkowski i reprezentant Uczniowskiego Klubu Sportowego 13 Białystok Mateusz Prokopowicz. Finał rozegrał się między klubowymi kolegami Piotrem Szczepanikiem i Jakubem Broniszewskim. W początkowej fazie walki pojedynek był bardzo wyrównany. Ostatecznie to jednak Piotr Szczepanik zwyciężył 15-12.
Ciężka walka, bo to jednak znamy się, często codziennie trenujemy razem, to wiemy, co robimy i trzeba było jakoś spróbować to inaczej rozegrać, ale cały tam mniej więcej do 12 trafienia mniej więcej na równo był wynik, ale potem jakoś podjąłem parę dobrych decyzji i wygrałem, udało się.
Spośród wielkopolskich szablistów piąty był Adrian Stanisławski, szósty Mateusz Godlewski, siódmy Krystian Borkiewicz. Wszyscy z Konińskiego Klubu Szermierczego.